Zbudować firmę i stworzyć ofertę możesz na wiele sposobów. Najczęściej bierze się pod uwagę swoje umiejętności, miesza z potrzebami klienta, no i wychodzi piękna mikstura zwana ofertą. Potem już tylko wystarczy dodać kilka tak pikantnych przypraw jak wycena, marketing, promocja czy zasady gry i otrzymujemy gotowy przepis na firmę. Dziś jednak chciałabym opowiedzieć Ci o nieco innym podejściu, o budowaniu biznesu na własnych wartościach. Mówisz, że to oczywiste i każdy tak robi? No to sprawdźmy. Zapraszam serdecznie. Cześć, z tej strony Karolina Brzuchalska, a Ty słuchasz podcastu Co we freelancie piszczy, skondensowanej pigułki wiedzy o prowadzeniu biznesu usługowego online. To podcast dla przedsiębiorców, którzy marzą o biznesowej wolności, mają dość wiecznej pogoni za króliczkiem, wysiadywania dupogodzin i spełniania cudzych marzeń. Chcą prowadzić dochodową firmę z lekkością, a przede wszystkim na własnych zasadach. Jak rozwijać firmę i nie zwariować? Sprawdźmy. Zapraszam serdecznie. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Co we freelancie piszczy. Dzisiaj opowiem Ci trochę o wartościach, o tym, jak je rozpoznać, te, którymi się kierujemy oczywiście, te, którymi kierują się nasi klienci, no i dlaczego one są tak ważne w życiu i w biznesie przede wszystkim, no bo mówimy tutaj głównie o biznesie. Aby prowadzić firmę w zgodzie z samym sobą, to moim zdaniem nie da się pominąć kwestii wartości. Oczywiście możesz się ze mną nie zgodzić. Tak jak jeden mój znajomy, który twierdził, że jemu to jest totalnie obojętne, z kim pracuje i jakie ta osoba ma wartości, zasady gry. W zasadzie to on może psy uczyć szczekać po angielsku, byle mu płaciły. Śmiem twierdzić jednak, że nawet on kieruje się w swoim życiu wartościami. Tyle, że tą wartością są głównie pieniądze. No ale nie o pieniądzach dzisiaj będziemy mówić, to znaczy o pieniądzach też, ale porozmawiamy sobie o tej takiej bardziej miękkiej stronie prowadzenia biznesu i o tym, na co się warto godzić, a na co nie. Czym są wartości w biznesie? No dokładnie tym samym, czym gdziekolwiek indziej, czyli zbiorem zasad, którymi dana osoba się kieruje. Dla każdej z nas inna wartość może być najważniejsza i to jest zupełnie normalne. Czasem jest to szeroko pojęta wolność, czasem rodzina, kiedy indziej radość życia, kariera, miłość, pasja, szczęście, entuzjazm. Tutaj możesz wymienić tych wartości po prostu dziesiątki.
W tabeli wartości, która pomaga określić to, co jest dla ciebie najważniejsze, znajduje się ich około 90, a są takie tabele, które mają i 120. No tak naprawdę to ty powinnaś wiedzieć najlepiej, co jest dla ciebie tą najważniejszą wartością w życiu. Albo najważniejszymi wartościami, bo czasem jest ich oczywiście więcej. Jak określić te swoje wartości? No to już wspomniałam o czymś takim, że jest coś takiego jak tabela wartości. No bo bardzo często jest tak, że ty żyjesz według jakichś określonych zasad i według takich zasad prowadzisz też swój biznes i nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, jakie te wartości są i że są one dla ciebie tak istotne. Gdzieś tam podświadomie czujesz, że gdyby ktoś bardziej nacisnął ci na odcisk w danej kwestii, to mogłabyś powiedzieć: bardzo dziękuję, ale nie chcę z tobą współpracować, ale tak de facto może się zdarzyć, że po prostu nie nazywasz wartości, nie nadajesz im etykiet, nie klasyfikujesz, nie zastanawiasz się nad tym, dlaczego akurat kariera jest ważniejsza niż rodzina albo na odwrót. Po prostu intuicyjnie działasz w zgodzie z tym, co jest dla ciebie ważne, a każde zaburzenie rytmu powoduje pewnego rodzaju dysonans. I jeśli nigdy tego nie robiłaś, jeśli nigdy nie określałaś swoich wartości, a chciałabyś to zrobić, albo sprawdzić, czy to, co intuicyjnie czujesz, się po prostu zgadza i wyjdzie ci, i do zakład, że wyjdzie to samo, co czujesz, to gorąco polecam ci właśnie takie ćwiczenie z tabelą wartości. W internecie pod hasłem jak określić swoje wartości znajdziesz mnóstwo tego rodzaju grafik. W bardzo dużym skrócie ćwiczenie polega na wykreśleniu z listy wartości po kolei tych najmniej dla ciebie istotnych. To jest taka tabela, w której w kilku kolumnach znajduje się po kilkadziesiąt różnych wartości wymieszanych ze sobą totalnie. Nie są one podzielone według żadnego systemu. Po prostu sobie tam są. No i ty bierzesz tę tabelę i wykreślasz to, co jest dla ciebie najmniej istotne. Najpierw wykreślasz takich wartości, nie wiem, 15 albo 20, potem po następne 10, aż zostanie 10 takich, które są dla ciebie ważne. I z tych 10, i to już jest, muszę ci powiedzieć, że mega trudne, wykreśla się kolejne 5. I jak już wykreślisz te kolejne 5, no to zostają ci te taka najważniejsza w życiu piątka, z której też możesz je sobie jakoś uszeregować, ale też podejrzewam, że w zależności od tego, na jakim etapie swojego życia się aktualnie znajdujesz, no to też te wartości mogą zmieniać swoje miejsce. No i teraz pojawia się pytanie, co te wszystkie wartości, którymi ty się kierujesz w życiu, czyli te wszystkie zasady, te wszystkie ważne dla ciebie rzeczy mają wspólnego z prowadzeniem firmy.
Być może byłaś kiedyś w takiej sytuacji, kiedy klient przekraczał twoje granice. Być może nawet ich nie zdefiniowałaś, nie ustaliłaś z nim, że są nienaruszalne, bo wydawało ci się to zupełnie oczywiste. Czyli przykładowo na początku prowadzenia firmy postanowiłaś sobie, że nie chcesz pracować w weekendy, nie chcesz pracować podczas urlopu, nie pracujesz wieczorami, bo to jest twój czas dla rodziny, dla przyjaciół, dla bliskich. No i wydaje ci się to zupełnie normalne, bo taka jest twoja wartość, że rodzina, przyjaciele, bliscy są dla ciebie ważni i chcesz mieć dla nich czas. No i w końcu weekendy są po to, by odpoczywać, a nie ślęczeć przed komputerem czy robić dla kogoś zlecenia. Zaczęłaś jednak współpracę z klientem, który nie ma rodziny, albo ma tę rodzinę taką, wiesz, że dzieci już są całkiem duże, samodzielne, żona, mąż robią swoje kariery, no i generalnie on ma zupełnie inne godziny pracy niż ty i też inne priorytety. Dla niego na przykład normą jest praca w weekend, czyli pisze do ciebie w sobotę i często domaga się odpowiedzi, bo są też takie osoby. Co gorsza, czasem może nawet obrażać się, kiedy nie otrzymuje tej odpowiedzi od ciebie aż do poniedziałku. No i dla ciebie w tym momencie tą wartością jest rodzina, jest wolność, no bo możesz wybierać, czy ty chcesz pracować w weekendy, popołudnie, wakacje, czy też nie. Ważne są też dla ciebie te zasady, czyli to, co sobie postanowiłaś, że czegoś nie chcesz, albo że coś chcesz, coś robisz, albo nie robisz. No a dla tego klienta ważna jest praca, efektywność i działanie, czyli kiedy on sobie postanowił, że w sobotę ma mieć zrobione coś, to on chce, żeby to coś było zrobione w sobotę. Czyli wasze wartości tutaj raczej nie będą się pokrywać. Tu nie ma nawet co owijać w bawełnę, one się po prostu nie pokrywają. No i co wtedy? Najprostsze możliwe rozwiązanie to usiąść, porozmawiać i ustalić, co jest dla której strony ważne, no bo zauważ, że być może do tej pory tego zwyczajnie nie zrobiliście. Czyli gdzie są te nieprzekraczalne granice, których ani ty nie chcesz przekraczać, ani nie chcesz, żeby twój klient wchodził w twoje granice. I jeżeli spotkacie się w połowie drogi w tych ustaleniach, no to świetnie. Bywa jednak, że do tego porozumienia nie dochodzi albo dochodzi na jakiś czas. Bo jedna strona nie potrafi przyjąć do wiadomości, że druga kieruje się zupełnie innymi priorytetami, albo w trakcie współpracy gdzieś tam zapomina, bo znowu ważniejsze są taski, zadania, dowożenie, efektywność i tak dalej. No i teraz musicie sobie uświadomić jedną rzecz. Ja strasznie nie lubię słowa musicie, ale rzeczywiście tak jest. Musicie sobie uświadomić, że każdy z Was ma prawo myśleć inaczej, ma prawo mieć inne wartości. No i warto pamiętać, że priorytety klienta absolutnie nie muszą być Twoimi priorytetami i na odwrót oczywiście.
Jeżeli nie dojdziecie do porozumienia, bardzo możliwe, że po prostu ta współpraca będzie musiała dobiec końca, czyli trzeba się będzie zwyczajnie rozstać. Niemniej jest to taka dosyć skrajna sytuacja, kiedy te wartości zupełnie się nie pokrywają, no bo umówmy się, jeżeli jest dwóch przedsiębiorców, to oni zazwyczaj mają gdzieś tam taki, powiedzmy, znajdą ten wspólny cel. I rzadko zdarza się tak, że żadna ze stron nie potrafi pójść na kompromis, że nigdzie się nie możecie dogadać ani znaleźć tego wspólnego punktu, tej płaszczyzny porozumienia. No i teraz dlaczego te wartości są ważne w biznesie, to już widać w tym przykładzie. Warto się nimi kierować, ponieważ działając gdzieś niekoniecznie w zgodzie ze swoimi wartościami, działasz wbrew sobie, a biznes oparty na wartościach jest zwyczajnie bardziej autentyczny, bardziej trwały, no i dla ciebie bardziej twój. Rzadziej prowadzi też do wypalenia, no bo masz zasady, masz priorytety, które są dla ciebie najważniejsze i nimi się kierujesz. Działasz w zgodzie ze sobą, nie naginasz reguł. Czyli czujesz, że wszystko to, co się dzieje, co robisz, jak wygląda twoja praca, ono jest po prostu z tobą spójne. Jest takie twoje. I z drugiej strony, kiedy pracujesz z klientami o podobnych wartościach, no to zazwyczaj jest tak, że lepiej się rozumiecie, lepiej się dogadujecie i te same rzeczy są dla was ważne. Czyli z tych samych rzeczy jesteście też gotowi zrezygnować, jeżeli się okaże, że coś w tej współpracy nie idzie tak, jak powinno. Pojawia się pytanie, czy warto naginać zasady, wiesz, w imię współpracy, w imię jakiegoś fajnego zlecenia, czy też klienta, który może być takim klientem premium, przyciągającym innych klientów. Czy w ogóle warto naginać własne zasady i nie gdzieś tam wykraczać poza te swoje wartości, nie? Czasem nie masz innego wyjścia. Czasem robisz to dla klienta i dla zlecenia, bo ci na nim zależy, a czasem z innych powodów i te wszystkie przypadki są jak najbardziej normalne, bo w końcu nie żyjemy w próżni i różne rzeczy wpływają na naszą percepcję. Niemniej dla mnie na przykład bardzo ważne jest, aby nikt, tak dosyć obcesowo mówiąc, nie właził z butami do mojego życia, czyli tam, gdzie ja go nie chcę. I w takiej sytuacji, jeżeli zdarzy się, że ktoś będzie próbował takiego, wiesz, takiej ingerencji w moją wolność, w to, co ja chcę, a czego nie chcę, to czuję się sfrustrowana. Tak po prostu. Czuję, że dałam sobie wejść na głowę, a to automatycznie pogarsza moje samopoczucie. I bardzo możliwe, że u ciebie też tak będzie, że wiesz, ty masz jakieś zasady, chciałabyś się ich trzymać, no ale klient, on ma troszeczkę inne, chciałby czegoś innego, więc ty tam gdzieś naginasz te swoje wartości, gdzieś odpuszczasz, idziesz na kompromis, z drugiej strony tego kompromisu po stronie klienta nie ma. No i w pewnym momencie zaczynasz czuć, że to nie tak miało wyglądać, nie? Że dałaś sobie rzeczywiście wejść na głowę i nie czujesz się partnerem w tej relacji.
Postawienie sprawy jasno i takie klarowne trzymanie się swoich zasad, swoich wartości, które są dla ciebie ważne, ono czasem może nie być proste. Tak zwyczajnie. Możesz czuć, że na przykład klient cię nie rozumie, albo że próbuje coś na tobie wymusić, nie? Żeby uzyskać tę swoją korzyść, czyli osiągnąć to, co on sobie założył, troszeczkę idąc po trupach, nie biorąc pod uwagę twoich uczuć, twoich emocji, twoich zasad i tego, co gdzieś tam wspólnie ustaliliście. I teraz pojawia się pytanie, czy ty na pewno chcesz pracować z taką osobą? Czy chcesz pracować z osobami, które twoimi wartościami wycierają sobie buty? No podejrzewam, że nie. Bardzo mocno podejrzewam, że nie. Pytanie, co z tym zrobisz? Czy będziesz potrafiła zawalczyć o te swoje priorytety, czy też nie? I tutaj mocno kłania się takie bycie asertywną, grzeczne powiedzenie, że przepraszam bardzo, ale tak nie będzie działało u mnie, ani ze mną, nie? Że ja chcę pracować na swoich zasadach, moje zasady są takie, a nie inne. Jeżeli ich nie akceptujesz, no to bardzo mi przykro, ale nie znajdziemy pola do porozumienia, nie? I czasem wystarczy klientowi pokazać, że ty się na coś nie zgadzasz i on to przyjmuje do wiadomości. A czasem nie. No i wtedy pytanie, czy to na pewno jest twój klient. Podsumowując, jeżeli jeszcze nigdy nie robiłaś ćwiczenia z określania swoich wartości, ale intuicyjnie wiesz, co jest dla ciebie najistotniejsze, no to możesz je zrobić dla potwierdzenia swoich przeczuć i tę tabelkę sobie znajdziesz gdzieś tam w internecie, wpisując, jak określić swoje wartości. Pamiętaj też, że jeżeli ktoś notorycznie wymaga od ciebie łamania twoich zasad, to być może on po prostu nie jest partnerem do współpracy właśnie z tobą. Bardzo możliwe, że świetnie odnajdzie się we współpracy z twoją koleżanką po fachu, z kimś znajomym, z jakimś innym przedsiębiorcą czy przedsiębiorczynią i tutaj absolutnie nie miej wyrzutów sumienia. Po prostu czasem ludzie się ze sobą nie zgrywają. No, chemia nie gra, nie wiem, nazwij to jak chcesz. Ja lubię to właśnie nazywać tym, że nie spotykamy się w jednym punkcie na poziomie wartości. I to jest normalne. No, ludzie są różni, różne mają priorytety, są na różnych etapach życia. Nie? Więc jakby totalnie bez wyrzutów sumienia po prostu tak jest. Czasem możesz się z kimś zwyczajnie nie dogadać. I to nie jest kwestia tego, że ty nie umiesz, czy jesteś w czymś gorsza, czy nie masz kompetencji. Nie, po prostu to nie jest twój klient, to nie jest właściwy człowiek na właściwym miejscu. No bo na koniec dnia tak naprawdę liczy się to, czy bez wstydu będziesz mogła sobie spojrzeć w lustrze w oczy i powiedzieć, kurczę, zrobiłam wszystko, żeby gdzieś obronić te swoje zasady i działać tak i prowadzić tę firmę tak, jak ja tego chcę, jak ja sobie postanowiłam, jak ja sobie założyłam. Nie? Więc jeżeli masz takie zasady, które są dla ciebie absolutnie po prostu priorytetem, jeżeli masz takie wartości, które są dla ciebie niezwykle istotne, to nie rezygnuj z nich, bo będziesz miała pretensje sama do siebie, nie?
No i wiesz, w biznesie też liczy się troszeczkę twoje szczęście, nawet bym powiedziała, że bardzo mocno, także to zawodowe. Życzę Ci, żebyś nigdy nie musiała działać wbrew swoim zasadom, żebyś nigdy nie musiała łamać tych reguł, żebyś nigdy nie musiała ich naginać i żebyś nigdy nie czuła się podle, dlatego że ktoś próbuje na tobie coś wymusić. A jeżeli spotkasz na swojej drodze taką osobę, która będzie próbowała wymusić coś na tobie, która będzie próbowała zmusić cię do tego, że złamiesz swoje zasady, że postąpisz wbrew swoim wartościom, to zastanów się, czy warto z tą osobą współpracować. Trzymaj się ciepło i do kolejnego razu. Wysłuchałaś właśnie kolejnego odcinka podcastu Co we freelancie piszczy. Zainspirował Cię do działania? Sięgnij po więcej, zaglądając na moją stronę karolinabrzuchalska.pl. I pamiętaj, firma zaczyna się w głowie. Do usłyszenia.